Siemaneczko wszystkim, ja jestem Sipa, na wstępie tego filmu chciałbym was wszystkich poinformować o tym, że na 50 subskrypcji będzie konkurs i będzie do wygrania Pace of Card o wartości 20 zł. Co trzeba będzie zrobić, żeby wygrać? Żeby wygrać, będzie w filmiku, który nagram na daną ilość subskrypcji. Nie przedłużając, zapraszam was do oglądania tego odcinka. No i dobra, tak więc w dzisiejszym odcinku będziemy prezentować mój poziom PvP i moje umiejętności na serwerze najlepszym, czyli Vertez.pl na trybie versus. I zobaczymy, czy moi gracze będą lepsi i czy podołają walce ze mną. Mi się wydaje, że nie, ponieważ ja jestem królem i jestem najlepszy. Tak więc bez przedłużenia zapraszam i lecimy. Dobra, tak więc mamy pierwszą waleczkę z graczem Kazlutorek. Zobaczymy, czy Kazlutorek będzie, no kurczę, zawodnikiem takim, który nie będzie dało się go pokonać. Mi się wydaje, że raczej nie. <clears throat> No ale cóż, tutaj różnie bywa. No i dobra, tak więc lecimy. Dostał już pierwszą strefkę tutaj chłopak. Dostał pierwszą strefkę, tylko kurwa widzę skacze podczas PvP. Ja też sobie lubię tam strefy, byczku, więc spokojnie. Dobra, dostał tam jakąś streficę. Lecimy sobie dalej. No i kurczę, tutaj dostał strefkę po raz kolejny. I chyba będzie to moja walka. Tak jest! Wygrana tutaj bezproblemowo S. Druga walka z graczem Kazlutorek. Panie Kazlutorek. Panie Kazlutorek. No i dobra, pan Kazlutorek rozwalony. No niestety, panie Kazlutorek, ale chyba musisz iść poćwiczyć, bo jeśli tak będziesz grał, to no chyba 3-0 versus, nie? Pozdrawiam. Lecimy, następna waleczka, bez przedłużenia. Mamy następną waleczkę z graczem Cyprian. Także może sobie zagramy na jakiegoś kucharza, żeby nie było cały czas Kaprala, ponieważ na Kaprala no prawdopodobnie nikt nie ma tu ze mną szans. No i to może na kucharza chłopak będzie umiał grać. Tu trzeba jest tej zupki. Mam nadzieję, że to nie będzie odpał, ponieważ odpał jedynie może mnie zabić. Tak jak widzieliście moje statystyki, prawdopodobnie to tylko odpał może mnie zabić, bo ponieważ no ja tutaj nie jestem do rozwalenia, no to Pietrek ma już tutaj ewidentnie dwie kreseczki i zjadł już trzy zupki, także ja jeszcze nie jadłem żadnej. No na razie mu idzie bardzo dobrze, nie? No i pokonałem tutaj bez żadnej zupki na 7,5, no cóż. No i walka wygrana walkowerem, tak jak myślałem. Większość graczy tutaj oddaje mi walki walkowerem, nawet Virtox.pl, który mnie nazywa odpałem. No cóż, tak to niestety bywa. Ale powiem wam tak, ja wiedziałem, że tutaj będzie walkowerek, bo tutaj większość graczy się poddaje od razu, gdy przegrywa ze mną walkę. No Nie dziwię się oczywiście, ale no polecam więcej ćwiczyć, tak? No i dobra, mamy następną waleczkę z graczem Sen Podłoga S. No i zawalczymy sobie też tutaj na kucharza. Chłopak tutaj też widzę, na kucharza chce grać. No zobaczymy, czy będzie to jego dobry wybór, czy jednak nie. Ale mi się wydaje, że tutaj pan Sen Podłoga S, no nie podoła raczej. Pomimo tego, że wygląda jak taki kurczę koksik troszeczkę, ale nie, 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 tutaj na mnie to nic nie działa, byczku. Pamiętaj, ja jestem królem, kurwa, tego serwera. No i dobra, jest pokonany w pierwszej rundzie bezproblemowo. Musiałem zjeść sobie jedną złótkę, ponieważ miałem tam z dwa serca. No ale cóż, 1-0. Trzeba się spocić i dajcie mi ściereczkę. No i dobra, pokonany pan Ksen pokona S. Jak to się w ogóle stało? Nie no, bezproblemowo tutaj. Żadnych w ogóle spocin. Czekajcie, bo mama do mnie dzwoni, jak nie odbiorę, to mnie pobije. Za dwóch. Dobra, jestem widzowie. Dzwoniła do mnie babcia. Przepraszam, nie mama. Poinformowała mnie o tym, że mogę wpaść na ziemniaczki i na schaba. <laughs> Tak więc za pół godziny lecę. No i dobra, lecimy sobie jakąś tutaj waleczkę ostatnią, żeby były jakieś jeszcze ciekawe walki. Mamy gracza Koko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 6, 3. Uwaga, weźmy sobie może jakiegoś szeregowego, żeby pokazać mu tutaj, że ja pierdolę. Dobra, tak więc chyba muszę przyspieszyć ten filmik, ponieważ no tak nie będziemy się bawić, jeśli ta walka będzie trwać 10 minut. Lecimy. No i dobra, pokonany został. Jak widzieliście, bił mnie plecami, także to był cheater. No ale cóż, ja pokonuję też cheaterów, bo cheaterzy mi nic nie robią, a jak zabijemy cheatera, wiadomo, to nas nazywają cheaterami, no. Także to było bezproblemowe. No i dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Tak jak widzieliście, to były moje umiejętności PvP na najlepszym serwerze, czyli vertez.pl. Polecam zostawić subskrypcję, ponieważ na 50 subskrypcji jest konkurs do wygrania 20 zł Pace of Card, to co mówiłem na początku. Polecam ogólnie udostępniać ten filmik, żeby wszyscy wiedzieli, że jest konkurs. Jak nie, to róbcie sobie mulciaki, żeby było mniej osób do wygrania. Ja w to nie wnikam oczywiście. Ja po prostu daję konkurs na 50 subskrypcji i to tyle. Pozdrawiam wszystkich bardzo cieplutko i z farcikiem. Elo!